Siema, jestem Miercel i witam was w piątym odcinku The Bonfire dwa. Dzisiaj znów kontynuujemy budowanie naszej wioski widzów. Jestem po publikacji pierwszego odcinka, a my lecimy. Nie grałem oczywiście poza odcinkiem, bo nie mam zamiaru grać poza odcinkami w tą grę i jesteśmy. Mm, tu widzę, że ktoś bił już level. Przemas. Większy intelekt. O, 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 coś takiego może. Dobra. Czy coś możemy zbudować nowego? Nie. Tu wydobywają żelazo. Tu zaraz ukończy nam się nasza huta żela... Nie. Ehm, wypadło mi słowo. No. Nie rzeźnik. A. Naprawdę zapomniałem. Przemas P P będziesz tu na razie pracować. Mm, mm, mm. Przecież skin potrzebuję. Na razie nie będziemy tego robić. To w sumie... O, kto tu bił level? Julek. Masz mało intelektu, to ci dodamy. Um, dlaczego na razie nie robię? Bo chcę poulepszać domki najpierw. Więc w sumie Przemas, to na razie tu nie pracujesz. Tu ktoś pracuje? Traxter. A tu na razie Przemas będzie pracować. Dobra. A. Cofnęły się postępy? Teraz tak zauważyłem. Treasure, skarbiec. Skarbiec miał być tu. A Guard Tower miał być tu. Dobra. Lecimy. Mm. Już fooda produkują. Bo widać, że znoszą tu food. Fajnie, jakby był nowy mieszkaniec, wtedy by nam się przydał. Dzień dwudziesty już mamy. No time to sleep. Oczywiście, jak zawsze. No, nie, nie, nie. Dobra, od razu mu dam.
Natalka. Natalce od razu dam to. Nadia i Nadii od razu dam to. I lecimy. No właśnie, oni śpią tutaj przy ognisku, a gdy coś nas zaatakuje, to wtedy nie będą, bo jak w domkach są, to wtedy nie uciekają. Trzy żywności potrzebujemy. Ciekawe, czy z tego będzie skóra. Nie wiem. O nie. Udało się. Dobra. Czy można upgrade'ować? A. Maksimum level. No dobra. I tu niby pokazuje, że będę mieć z tego skórę. Zobaczymy, jak to będzie. Oni niech śpią. I gdy przyjdzie ktoś nowy, to nazwę Szymek znów, bo Szymek, jak wiadomo, zginął. W trzecim odcinku. Nie, w czwartym. W trzecim, przepraszam, w trzecim jednak. W trzecim odcinku zginął Szymek, o dziczek. Więc go sobie przy... A, dobra. Więc go sobie wtedy przywrócimy. Gdy się pojawi jakiś nowy osadnik. Na razie mamy jedną śmierć. Bardzo dobrze nam idzie. Bardzo, bardzo dobrze. O, i już zaczynają budować tamto. Właśnie bridge mamy. No. I teraz pytanie. A na razie nie, nie, nie. Na razie i tak mają dużo do budowy. I chyba bym na razie poszedł tu, w tą stronę. No. Tak, bo tu jest... Co to jest tu? Bagna jakieś tam? Bo to widzicie. Chciałem na razie tam poszedł. Mhm, więc sobie tam pójdziemy. Chyba skończę. O, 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 o. Dobra, to Arkadiusz. Wielesiuk, na razie będziesz pracować tutaj. Arkadiusz.
Okej. Mm. Na razie... No nie wiem, no bo... Jak coś, to byśmy tam koło tych od razu owieczek, czyli to owieczki będą produkować? Tak, produkują. Dobra. Czyli produkują, za, jak zbiorą tam ileś tam jedzenia z tej farmy. Raz, dwa, no to wtedy będą owieczki. Dobra. Mm. Tak. Co tu? Albo zrobić road tutaj. Wiecie, to się nie można usuwać. No tak, zapomniałem. Czy już jest noc? O. Szybko to minęło dzisiaj. Zapomniałem, że nie można usunąć i będą takie dziwne ścieżki. Aj, aj, aj. Mm. Dobra, mamy to. Bo nie można usuwać tych ścieżek. A nie można. Destroy. I to destroy. I teraz by było tak. I wtedy bym mógł te tanery. Tanery postawić. Źle zrobiłem tą ścieżkę. Gdzie spać? Um, źle zrobiłem tą ścieżkę. Nie no, naprawdę. No dobra. Muszę patrzeć, czy road na pewno się psuje. No właśnie, żeby blacksmitha. A, tu, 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 dobra. Road. Road. I road. <clears throat> Trzy jelonki dzisiaj. O, dziesięć skóry mam. Upgrade. I na przykład Julek Skierka niech tu śpi. To tu wbił level, Jan Paś. Budowniczy. To też często dobra. A tu ktoś też wbił. Miercel. Dobra, niech to też będzie.
Zwolnię trochę czas. Chyba mają co budować, no. No czekajcie. To jest nierówno. Prawda? Tu idzie. Tak, tak. Będzie brzydko to trochę wyglądało. Czekajcie, aj nie. Jakby doszedł jakiś nowy pracownik, to by było fajnie, bo byśmy mogli dać od razu, żeby pracował w blacksmithie, u kowala, no. Niech będzie może tak. To, o, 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 ktoś przyszedł. Azgu, witamy Azgu w nowej pracy. Azgu, Azgu. Tylko jedna. Chyba tak. Mm. Devix. Ty. Jesteś kobietą. I ty, Devix, możesz na razie iść. Się opłaca. Chyba bardziej tu się opłaca na razie Devixa dać. Nie tak szybko. Bo jeszcze tego nie skończyłem, mojego tu projektu. Stop. No. Dobra, i teraz te tanery to bym mógł właśnie tak postawić. Time to sleep już? No dobra. Jan Paś, Rekin Gaming, Natalka, Nadia. Wooden Spear. Przydzielanie, nie wiem, o co chodzi. Dlaczego oni nie mogą mieć jak od początku tych Wooden Spearów? Może bym dał dzisiejszej nocy trochę więcej ludzi, może.
Chyba tak zrobię. Przemysław Kamasz. Idziesz tu dzisiaj. Naprawdę boję się już tych nocy, nocy powoli. A dobra, nie było tematu. To tak, a wszystkich was zwalniam z tego zadania i ty, Przemysław Kamasz, tak. I dobra, możecie wracać spać. Dwa skóry. Leder. Są patyki? Nie. Nie pamiętam, co to znaczyło. Mm, mm, mm. Nie przypomnę sobie teraz. No. Zaraz nam nas noc minie. I będzie już dzień dwudziesty trzeci. Coś tu wyprodukowało? Chyba te dwa skin, trzy skiny. A. Dobra, to zaraz... Albo dobra. Naprawdę. Top jeden Battle Royale Mobile Game. Chyba Call of Duty Mobile. Tam jest najlepszy Battle Royale. Nie tam, boż. Ile irona tutaj? W ogóle mamy tyle ironu? Dużo. Dobra, na chwilę sobie zapauzuję i na chwilę zapauzuję nagrywanie i zaraz się widzimy. Witam, już jestem z powrotem. Co my tu mamy? Kontynuujmy. Oni sobie będą budować. Czy mam podgłoszone? Mam. Dobra, zaraz mija kolejny dzień, niestety, szkoda. No to odcinki, te dni tak szybko mijają.
I dzisiaj postaram się nie zbudować kolej... znaczy nie nagrać kolejnego odcinka. Tu znoszą surowce. Tu też znoszą surowce. Tu drewno na razie znoszą, dobra. A tu niech znoszą żelazo, którego chyba jeszcze trzy tu mają. W magazynie zero, bo wszystko od razu tu znoszą. czterdzieści na pięćdziesiąt. O, o. O, zatrzymaj się czas. Myślałem, że się nie zatrzyma, ale się jednak zatrzymał. Mm-hmm. Czy dać jeszcze jednego? Ostatni atak był trochę słaby. Dam. Żebym miał ten spokój w sobie, że na pewno wszystko się uda. Zaczyna się. No dobrze, że dałem. Uciekajcie, tam. No, zaraz zabiją. Dobra. Idźcie spać. Mamy niby skórę, tam jakbyśmy zebrali to, jakby wytworzyło skórę, to wtedy byśmy mogli zupgrade'ować kolejny domek. I to by nam pomogło. dziewięćdziesiąt pięć jedzenia. I wiecie co? Chyba to będzie też dobry moment na to, żeby Loggers Campa też postawić nowego. Tu się nie zmieści, ale może tak. W sumie? Dobra. Ale na razie to zatrzymamy ten Loggers Campa. Bo niech zajmą się innymi rzeczami. Czy tu znoszą skórę? Nie, do Quartz Tower. Do Stokpila. Nie. O! Ktoś tu wbił poziom. Przemysław Kamasz. Niech będzie tak. Ej, dzień dwudziesty czwarty już jest. Czy w dwójkę wybiegli właśnie z lasu? Tak jest.
No halo, kliknij się. Akcept. Mamy Miana i Zaka, mężczyźni. I tu Szymek. Niech będzie, to sobie od razu zaznaczę. Um, I Szymek. Mm, jeszcze jeden. Szymek i jeszcze jest Zaok. Już jednego Zaoka mieliśmy. Tak się sam nazywał. Dobra, jeszcze mam Kuba. No, powiedzmy, że nie dam tyle A, co ty masz w niku. Bo za dużo masz A w tym niku. Dobra, niech budują. Mamy dziewięć skóry. Fajnie, gdybyśmy jeszcze jedną dostali gdzieś. <laughs> Proszę, jedna skóra. sto dziesięć jedzenia. Jest dziesięć skóry. Dobra, ulepszmy ten dom. Upgrade. Nie. No, dużo nie ma jeszcze gdzie spać. Tu widzę, że ktoś bił level. Rafał Fisherman. Dobra. W sumie jak teraz tyle dostaliśmy osób. W sumie niech budują na razie. Kto tu ma tak mało H P? Ja? A na razie w huntingu sobie odpuść Miercel. A. Niech może Kuba na razie się zajmuje, bo jak ja widzę, ile mam H P, to przez te dziki. Rekin Gaming, Jan Paś, Przemysław. No już będę dawać takie ustawienie. Trochę więcej do poklikania. Pytali się tam ludzie w komentarzach pod pierwszym filmem, że yy, ej, ta gra jest na telefon, czy na konsolę, czy na peceta. No co napisałem im, że tam ta gra jest na telefony i na mm, komputery.
Okej. Ej, niech na razie nie... A, i tak Irona jeszcze tu nie. O nie! Nie! Kto to mi zginął? Ktoś mi zginął. Mhm. Ale mi smutno. O, kolejny mi zginął. Oj, szkoda. Ej. Dwie śmierci na tyle odcinków, no to naprawdę wow. Ten bridge. I może pojedziemy. O, tu, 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 tu. A, dobra. Rozumiem. O, super, no. Taką masz małą armię. No, no. Oczywiście to wygrywasz. Wcale ich nie jest więcej. Twoje jednostki w ogóle nie giną. I nagle milion żołnierzy jest. I oczywiście przejmujesz wszystko. I wygrywasz. Aj, aj, aj. I bridge. Tu bym postawił. No ale to na razie zapauzuję. I tu wtedy jeszcze drogę. O właśnie, takie coś. <clears throat> No niech na razie tam budują. Dlaczego tu nie ma? Nie no, Hunter mi zginął. Ja powiedziałem, że dobrze. Śmierci już. Naprawdę mi zginął. Może Hunterzy będę dawać im te spiry. Nadia. Mm. Ajajaj.
A tu jest ten logger camp. Tutaj też powoli. Dobra, kończymy na dzisiaj odcinek. Bardzo wam dziękuję. Widzimy się za dwa dni w kolejnym odcinku. I pa. O, tu, stop. Nadia? A tak. I pa.
Pol, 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 pol.